Mam widły, ostre rogi i ogon długi do podłogi. Wyniki w nauce marne, a myśli jak smoła czarne. Jak zawsze jestem hałaśliwy, jak piekielna iskra żywy. A że nigdy się nie męczę i nikogo tu nie słucham, bez ustanku wszystkich dręczę i zaczepki stale szukam. Ukuć, szturchnąć, na złość zrobić, o to chodzi diabełkowi. Zaraz wezmę was na widły.
Zmykaj, diabełku przebrzydły. Dziś tu do was przybywamy, pięknie z wami się witamy. O gościnność was prosimy, szczęście w darze przynosimy. Niech gwiazda, która tu przyszła z nami, przyozdobiona światełkami, niechaj przypomni wam tę z Betlejem. A gdy gwiazda wokół blaski rozsiewa, niech każdy z nami kolędę śpiewa.
Radujcie się, ludzie! Przyszedł Jezus już na ziemię. Dziecka zjawił się osobie, osobie, w nędznej szopie. On, Bóg człowiek!
Jeszcze prędzej pośpieszajcie, chwałę swemu Bogu dajcie. Idźcie pokłon w gościnie, a nagroda was nie minie.
Hej, pasterze, hej, wstawajcie! Do Betlejem pospieszajcie!
Idźcie pokłon Panu złożyć, przyszedł na ziemię już Syn Boży.
Chyba chorzy oni może, nie żywi. Nie, mój Boże, chrapią! Lecz ja zaraz ich rozbudzę. Wstawać, pasterze!
Co jest? Wróg? Szpieg? Zwierzę?
Nawet wyspać się nie dadzą.
Ale dobrze wam poradzą.
Toż to jakieś zjawy przecie! Boże drogi, czego chcecie?
Mesjasz przyszedł do ludzkości, chwała Bogu wysokości.
My nic złego nie czynimy. Stad strzeżemy, troszkę śpimy. Czemu zabić nas tu chcecie?
Boże drogi, co on plecie?
Nie jesteśmy diabłami, ale z nieba aniołami.
Wysłał do was nas Bóg z nieba, bo nowinę wiedzieć trzeba wam radosną. Mesjasz Pan przyszedł na ziemię.
Mesjasz przyszedł do ludzkości, chwała Bogu wysokości.
O, radosna to nowina. Mów, gdzie znajdziemy Boga Syna.
W jakim zamku czy pałacu Bóg na ziemi wstąpić raczył?
O nie, mili pastuszkowie, Pan w ubogim leży żłobie, bo do wszystkich tu Bóg przyszedł, nie do bogów, lecz by służyć.
W stajeneczce w Betlejemie, różowe w plenie.
Idź się z Bogiem.
Kto tu ma co najlepszego, niechaj weźmie, a do tego swoje serce Bogu złoży. To największy jest dar Boży.
Lecz już idźmy szybko, prędko, bo królowie pierwsi klękną i oddadzą pokłon Panu.
O niedoczekanie panom, to my pierwsi być musimy, pierwsi czoła swe skłonimy. Szybciej Kuba wszak, inaczej nam tu zguda, zguba. Wszak historia nas pamięta, żeśmy spali jak bydlęta, zamiast swego pytać Boga.
Lecz już pójdźmy, krótka droga.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grali skocznie zwierząteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Podawali swe ukłony w pokorze, trochę serca ogromnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chodź, mój stary, na wagary. Nie męcz główki, to półgłówki. Lepiej szarpnij kolegę za włosy, niech się drze w niebogłosy.
Powoli, mój drogi, powoli, nie rób tego, bo to boli. Lepiej usiądź w kąciku i wysłuchaj po cichu.
Witam wszystkich. Jestem Jagna, piękna, młoda, zgrabna i powabna. Zmywam, ścieram, sprzątam, kurzę, u Heroda w dworze służę. Jestem tak jakby, hmm, o, dobre słowo, wykwalifikowaną pomocą domową. Oho, idzie Herod. Wiem ja już co zrobię. Szybko w kąciku schowam się sobie. Wiedzieć jest dobrze, co Herod radzi. Jest co potem powiadać dla czeladzi. Ale niech nikt nie myśli, że ja podsłuchuję. Ja się po prostu interesuję.
Ciężki żywot jest Heroda. Wszędzie zdrajcy, służba droga, każdy pragnie abdykacji. Chcą tamtej demokracji. Nie pozwolę, jestem królem, władcą świata i w ogóle. Kto na drodze mej dziś stanie, straszną karę wnet dostanie.
Brawo, brawo, mój Herodzie! Silne rządy są dziś w modzie.
Ktoś ty, jakże się tu dostał? Pilnowania dałem rozkaz.
Więc rozstrzelać rozkaz, straże, bo jak widzisz, ja tu włażę. Tyle, że to nic nie zmieni, bom ja panem świata cieni. I jak zechcę, tak postanę, bo mnie diabłem vel.
Szatanem.
Boże, diabeł!
Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Jam jest twoim przyjacielem. Dogadamy się, kolego.
O czym będziemy rozmawiali? Idź precz, niech cię piekło spali.
Nie chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, to cię może zgubić. Cóż, niech władzę biorą młodzi.
Czekaj, czekaj, o co chodzi?
E, nic takiego, tylko tyle, żeś już królem jest przez chwilę. Nowy król wnet zacznie władać, całym pomóc, nie chcesz gadać? No to trudno, cześć frajerze!
Czekaj, czekaj, mówiąc szczerze, to był żart mój panie czarcie. Cóż to, nie znasz się na żarcie? Siadaj proszę, o co chodzi?
E, powiem więc bez lania wody. Jest na świecie już król młody, w Betlejemie się narodził.
Ha, ha!
O co ci znów, kurde, chodzi?
W moim królestwie nowa władza, panie szatan, pan przesadza. W Betlejemie, diabełeczku, mam agentów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny, nie ma groźnej tam dzieciny.
Przestań ty mnie denerwować. Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę, myśl o chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli?
Owszem, byli, powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem i za gwiazdy szli ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni, to wariaty jacyś śmieszni.
Toż to debil durna pało, trzech ich naraz zwariowało. Przyszli oni w twoje ziemię, króla znaleźć w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś być o tym?
Więc naprawdę jest król nowy, zamach stanu już gotowy, nie ma więc co dłużej zwlekać, brać pieniądze i uciekać. Obym zdążył, Boże drogi, szybko złoto, no i w nogi.
Siadaj, spokój, po co trwoga, po co zaraz wzywać Boga? Słuchaj dobrze, ten król przecie to dopiero małe dziecię. Nim dorośnie, by ci wadzić, możesz teraz je tu zgładzić.
Więc mam dziecko małe zabić, krwią niewinną ręce skrwawić. Wzdrygam się, gdy on tak gada. O, szatańska jest to rada. Lecz gdy władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona. Gdzie jest ten król nowy? Już na zbrodnię jam gotowy.
Stój, poczekaj, miły draniu, co ty wiesz o zabijaniu? Wszak od tego masz żołnierzy, im się rozkaz ten powierzy.
Słusznie mówisz, lecz już nowy pomysł jeden mam gotowy. Gdzie jest ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno czy tysiące? I tak piekło gorejące. Wiem, każę zabić wszystkie dzieci. Tak i jego głowa zleci.
Dobrze mówisz, no mój królu, sprawisz ludziom morze bólu, tak pomysły was. Tyranów gorsze są niż nas, szatanów. A więc rób tak, spraw się dzielnie, a zarobisz na patelnię.
Do mnie, do mnie, mój hetmanie!
Jaki rozkaz, jaśnie panie?
Bierz żołnierzy, niech się stanie, do Betlejem rusz hetmanie i tam wszystkie bez różnicy zabij dzieci w okolicy.
Cóż mam zrobić, jaśnie panie? Żart to jakiś.
Hetmanie! Jasno chyba rozkaz dany, ma być zaraz wykonany.
Tak jest, panie.
Więc korona ocalona, pójdź zbrodniarzu w me ramiona. Idźże teraz odpoczywaj, bardzoś się utrudził chyba. I ja także lecę sobie, zrobię kocioł dobry tobie.
O mój Boże! O mój Boże, com słyszała, aż się jeszcze trzęsę cała. A ten Herod czort wcielony, wiem już czemu nie ma żony. Ale nie ma co się chować, trzeba szybko biec ratować. Ostrzec Marię i Józefa, niech z dzieciątkiem stąd ucieka.
Kiedy?
Jezus malusieńki leży malusieńki, płacze z zimna, nie dała matula sukienki. Płacze z zimna, nie dała matula sukienki. Bo uboga była, krąpek złoty zdjęła, który dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. Który dziecię owinąwszy, siankiem je okryła.
Już z rozkazu jaśnie pana zgraja zbójców rozesłana. Już płacz, lament słychać wszędzie. Co to będzie, co to będzie?
Józefie, Mario, posłuchajcie, dziecię bierzcie, uciekajcie. Herod chce je dzisiaj zabić, kazał zbójców swych wyprawić.
Jakich zbójców, dziewko hola? Czy nie jesteś czasem chora?
Cóż, jak, no o co chodzi? Czy dziecku coś grozi?
Nie ma czasu na powieści, mam ja straszne dla was wieści. Herod zwąchał się z szatanem, chce być teraz świata panem. I to razem uradzili, by Jezusa dziś zabili. W całej dzisiaj tej krainie morze krwi niewinnej spłynie. Tu sam hetman zaraz będzie. Uciekajcie, byle prędzej.
Nie możemy dziś uciekać, dziecię słabe trzeba czekać. Patrzcie, jedzie hetman w dali, już nas tylko Bóg ocali.
Bóg ocali nas na pewno, ale teraz chodźcie ze mną. W środku trzeba dziecię schować. Chłopcy, tutaj drzwi pilnować. No, rozprawa już jest bliska. Wszyscy więc na stanowiska. W zakład swoje skrzydła kładę. Damy hetmanowi radę.
Hej, pasterze, zejść mi z drogi!
O pan hetman, Boże drogi!
Co pana tu sprowadza?
Rozkaz mi wydała władza, więc zejść z drogi. Nie słyszycie? Jak nie zapłacicie życiem, zabić nawet jam gotowy.
Ale hetman dziś nerwowy. Cóż za rozkaz to szalony przygnał cię tu w nasze strony.
Może masz za dziecko przymus zamordować dziecko?
Skąd to wiecie? Zdrada, zdrada! Muszę walczyć, trudna rada.
No hetmanku, rączki w górę, chyba że chcesz dostać kulę.
Od do czorta, co to znaczy? Oczom własnym ja nie wierzę. I to mają być pasterze, a na co dzień tacy święci.
Nie jesteśmy już pastuchy.
Lecz ochrony my agenci.
Świetnie, chłopcy, dawać tego złego sługę diabelskiego.
Tak więc Jezus ocalony, a nazajutrz w obce strony do Egiptu się udali. Wszyscy zdrowi, wszyscy cali. Egipt gościć będzie Boga, ale szybko minie trwoga i powrócą dni wesela. Wróci Pan do Izraela, bo tu musi ludzi zbawić, zgładzić grzech, swój lud wybawić. I tu umrzeć mu potrzeba, by otworzyć nam kraj nieba. Trzeba jeszcze, moi mili, byśmy teraz zobaczyli, co z Herodem, jak króluje. Mówią, że się coś źle czuje.
No, Herodzie, dość już spania. Przyszła pora umierania. Jakie winy, taka kara. Już się twa przebrała miara.
Rety, co ty, kto ty?
Na to spotkanie dawno czekałam. Cóż, Herodku, jak się rzekło, wina kara, zbrodnia piekło. W smole będziesz już królował, po wiek wieków się gotował.
Kim jesteś, Maro?
Śmierć, jestem śmierć. Nie dla twojej chwały każdego pieczęcią obdarzam.
Daruj mi życie, wszak jestem bogaty.
Nie do mnie, zbójco, z taką zapłatą. Nie dam się tobie.